Tak, tutaj ostrzeżenie dla trenera Tabaka za protesty wobec tego, że tam w tablicę uderzył zawodnik w trakcie gry. Tymczasem Florence faulowany! Trafia za 3 punkty. Pamiętamy to już kiedyś. Tak było. Odpalał swoje moździerze z dystansu James Florence. Wow!
Kosmiczny flow tutaj. Proszę zauważyć, jaka kontrola nad ciałem, nad piłką. No i co zrobił Bowling?
No, patrz.
No jeszcze to, co robi do tej pory, tak?
Umieć trzymać w ryzach, jak to się ładnie mówi. Ciekawe, co to te ryzy są. Musielibyśmy zobaczyć.
Dowiemy się, ale nie od Bowlina prawdopodobnie.
<laughs> No nie, on tego nie zna. 3 punkty przewagi dla Stali. Po tej czteropunktowej akcji.
Uproszczenie gry widzimy tutaj w bocznym pasie boiska, akcja dwójkowa z Freimanisem, ale właśnie to, co ciekawe, to jest odpowiedź Milicicza, dwóch wysokich zawodników, więc jak tutaj zrobić, jak tu zagrać pick and rolla? Będzie zmiana i nie będzie Freimanis miał wtedy przewagi pod koszem.
Tak, to jest skład, który ma przekazywać krycie. Nawet Florence widzieliśmy, że zdarza się, że jest pod koszem w obronie. Teraz Richard. Ma tutaj przekazanie kolejne i faulowany przy rzucie za 3. Ależ odpowiedź Chrisa Richarda. Co bliźniacza akcja do Florence'a. Trochę bliżej, ale skutek może być ten sam. 4 punkty.
Tak, jesteśmy w końcówce pierwszej kwarty. Jeszcze raz podkreślmy to, Amerykanin bardzo szybko miał już na swoim koncie dwa faule, ale trener Żan Tabak tutaj wykazał się dużym...